Witam panowie, panie. Ogólnie zepsułem statyw, więc nie wiem, jak ja będę nagrywał ujęcia dzisiaj, ale jakoś spróbuję. Jest godzina 7:01 i ogólnie dzisiaj czuję się, jakbym się nie wyspał, a spałem 11 godzin. I wczoraj wieczorem było mega strasznie, ale wczoraj później jeszcze poszedłem do toalety i jak wróciłem, to nagle coś zaczęło napierdzielać gdzieś w jakąś odległą tą szafkę na niedźwiedzie. Tak dosłownie napierdzielać przez 10 minut, jakby coś się chciał dostać do tej szafki. Więc wydaje mi się, że to był niedźwiedź. <laughs> I zapomniałem, że w ogóle tutaj są jeszcze tygry, lwy górskie. Tak wyglądają lwy górskie, proszę bardzo. Takie straszne duże kotki. No, ale mam nadzieję, że spotkam dziś jakiegoś niedźwiedzia w ciągu dnia, bo chciałbym zobaczyć dzikiego niedźwiedzia, bo nigdy nie widziałem. I w ogóle jest więcej zwierząt, bo jak tutaj sobie spałem wieczorem, to jest tyle się odzywa wszystkiego. Naprawdę, potężna ilość zwierząt. Tu jest podobno w samej sekwoi jest 200 różnych gatunków ptaków, nie? Więc fajnie. <laughs> Witam w mojej kuchni. Dzisiaj nie mamy dużo jedzenia. Nie chce mi się odpalać <laughs> kuchenki. Poza tym dalej nie mam soli i pieprzu. Więc dzisiaj na śniadanie mamy banany. Zjemy sobie dwa banany. I jemy Reese's Puffsy, bo są dobre Reese's Puffsy. I jeden do jednego banana. To jest dobre, dobre kombo. I pijemy elektrolitki. I to by było na tyle z jedzenia. <laughs> Powerbank mam wyładowany. Ale jest nadzieja. W kiblu jest gniazdko. W kiblu jest gniazdko i tam jest światło normalnie. Więc poszedłem tam jakoś pół godziny temu. Podłączyłem sobie tego powerbanka. Więc teraz się modlę. Ładuje się. Teraz się modlę, żeby nikt mi go nie ukradł. Naprawdę proszę, żeby nikt mi go nie ukradł, bo będę naprawdę zły. Znaczy nie będę zły, będzie mi przykro po prostu. No ale dobra, trudno. Jem coś śniadankę i odezwę się, jak już będę gotowy. Elo. Szybki update. Wróciłem właśnie z toalety. I powerbank jest na dwie kropki naładowany, czyli 50%. Myślę, że nie całe, ale zajebiście. Tak czy siak się mega cieszę. Oczywiście zapomniałem jeszcze, że mam laptopa i laptop ma jeszcze 50% i ładuję sobie z niego właśnie telefon, więc też go wyładuję do końca tego laptopa, żeby wszystko naładować. I co? Spindalam do parku. Hello! <laughs> Ale minąłem drzewo wielkie, ja pierdzielę! Patrzcie na te sekwoje! Ło! Ale wielkie!
Ja! Ja pierniczę, jakie drzewa! Ja pierdzielę. No przypatrzcie na to drzewo tutaj. Co to ma być w ogóle? O ja! Jakie to jest spektakularne po prostu. Te drzewa są ogromne. No przecież patrzcie na to drzewo, co to ma być w ogóle tu po prawej stronie? Ja! Ej, jak ja tutaj nie spotkam żadnego niedźwiedzia, to ja nie wiem, co jest grane, nie? No co to ma być? Jakie to wielkie! <laughs> Ja! Jestem właśnie przed szlakiem na generała Shermana, czyli największe drzewo na świecie. Proszę, zobaczcie. To jest wejście na szlak Sherman Tree Trail. Szlak jest bardzo krótki. Ma chyba około mili. Tak wyglądają parki narodowe tutaj. Nie wiem, czy nie jest za ciemno. Są dwa parki narodowe. Tu jest Park Narodowy Sequoia, w którym jesteśmy aktualnie. W tym jesteśmy my. A tu jest Park Narodowy Kings Canyon. One są połączone, działają jako jeden wspólny park. Ogólnie dla fanów przyrody to jest tak ekscytujące, czy na przykład dla mnie, żeby zobaczyć największe drzewo na świecie, jakby powierzchniowo, w sensie by volume, objętościowo, o nie powierzchniowo. To mnie tak jara, że nie zdajecie z tego sprawy, nie? Naprawdę. Ale będzie zajebiście. Zobaczcie, że na przykład nie tylko sekwoje są ogromne, ale świerki również. No, więc widzicie, jakie tutaj są nowe świerki ogromne. No. <laughs> Niesamowite to jest. Dobra, ja już go widzę po mojej prawej. I serio, nie jest taki wysoki, jest po prostu mega tłusty. <laughs> Jest mega gruby po prostu. Bo się złamał. Kiedyś, jeszcze nie wiem kiedy, ale kiedyś się złamał i nie rośnie w górę, ale rośnie wszerz cały czas. Mimo że ma 2000 lat. O, jakie to jest drzewo. Wiecie, ile ono waży? 1385 ton. Dookoła drzewa jest 31 metrów, żeby przejść dookoła drzewa. Wysokość 275 stóp, to jest tam 62 metry. Patrzcie, base 11 metrów szerokości. To jest to drzewo. Ja.
O, zobaczcie, pokażę wam jeszcze ciekawostkę. Tutaj macie małe sekwoje, które mają po parę lat. Te malutkie. Tutaj są sekwoje, które mają 25 do 100 lat. A taka sekwoja ma 2000 lat. Zrobiłem sobie zdjęcie, znaczy pan mi jakiś zrobił zdjęcie z generałem Shermanem i to, jak to wygląda, to zdjęcie, wstawię wam tutaj, jak to wygląda. To jest tak ogromne drzewo, że sobie nie zdajecie z tego sprawy, naprawdę. Naprawdę, to jest niewyobrażalna wielkość. Ogólnie General Sherman to drzewo, które właśnie jest za mną, przechodziło wiele. Jak jest pożar w parku, to okrywają je folią aluminiową. I jak widać, te wszystkie czarne elementy na drzewie, na przykład w tym miejscu, w tym, tutaj cały obszar, to są po pożarach po prostu. I dodatkowo pani rangerka mówiła, że jakiś czas temu został uderzony piorunem, przez to nie może rosnąć w górę, ale rośnie na boki cały czas. I zmniejszył się o 40 stóp. Dla porównania tutaj mamy o wiele cieńsze sekwoje, ale na przykład wyższe. Te są o wiele wyższe niż Sherman, ale zobaczcie na grubość pnia. No to jest ogromna różnica. To jest gałąź. To jest gałąź. Więc widzicie skalę tego drzewa po prostu. Jakie to jest wielkie. Tutaj są dwie sekwoje, które były przypalone. Zobaczymy, spróbuję dotknąć. Zobaczymy, jak ona jest w dotyku. O ja, ale takie... Taka miękka. A to są małe sekwoje. To są sekwoje, które są tak średnicowo z 4 razy mniejsze niż Sherman. Piękna sprawa. Lecimy na Congress Trail. Ta sekwoja, widzicie, jest od samego czubka do samego dołu tutaj spalona, a z tej strony normalnie rośnie. Jak będzie niedźwiedź, to będzie fajnie, tylko że tak z daleka, z daleka. Pożar był, ale z daleka. <laughs> Wiecie, co bym chciał? Chciałbym znaleźć szyszkę sekwoi, ale te szyszki są naprawdę, naprawdę ogromne. Chciałbym tylko ją znaleźć, żeby pokazać wam wielkościowo, bo nie będę zabierał przez Park Narodowego.
Zobaczcie na to. No, to jest pień. Coś mi się wydaje, że to są części tych sekwoi. Widzicie, że to jest taka mgła jakby. Jest taki zapach w powietrzu. Okazało się, że są dwa pożary aktualnie w Parku Narodowym. Oni tutaj robią, coroczny jest pożar robiony przez człowieka. Zbierają ten cały, to wszystko na przykład widzicie, co leży na ziemi. Te wszystkie szyszki, igły i tak dalej. Bo to jest strasznie łatwopalne, więc oni to zbierają co roku i palą to po prostu na stosach. A teraz są dwa pożary, które nie mogą ich ugasić, ale to nie są ludzkie pożary. Zobaczcie, tutaj teraz dokładnie widać, jaka ta kora jest miękka. Zobaczcie. Jest trochę gąbka. Dobra, pokażę wam, jaka wielka jest podstawa korzeni sekwoi. Mega się cieszę, że przyjechałem tutaj wcześniej, bo teraz, żeby sobie zrobić zdjęcie przed generałem Shermanem, przed tym największym drzewem, jest kolejka, kurde, na 100 osób chyba. A tutaj na szlaku, zobaczcie, ile teraz ludzi chodzi. Strasznie dużo. Jak ja tu szedłem, to byłem sam. <laughs> Nikogo nie było. Ostatnia rzecz, na którą dzisiaj będziemy wchodzić, to właśnie jest Morro Rock. To jest taka skała z zajebistym widokiem. Jedyne co, to jest się wchodzi z 300 schodków na górę. Policzę je dla was, żeby nie było, że jest 300, na przykład może być 305, więc wszystkie ładnie, pięknie policzę i dam wam znać, ile jest dokładnie i czy nie kłamią. <laughs> Tutaj piszą, że schodków jest over 350 schodków jest 50. 100. 100 schodków. Dobra. 150. 200 schodków. Dobra, 250. Idziemy dalej. Jest 300. Idę przy ścianie. To. Oj, tu też idę przy ścianie, patrzcie na to. Ja. Rzeczywiście nie kłamią, ile jest schodów. Powiedzieli 350 kilka, jest 354 schodki są.
O ja... Nie, ja tam nie podchodzę nawet. Wal mi to, jak się schodzi, to jest straszniej. Ogólnie słucham sobie jakiejś lepszej, jakiejś przyjemnej muzyczki na schodzenie, bo ja już wchodziłem, to się stresowałem lekko, a teraz jest ciężko. Thanks. Łoż. Strasznie. Dobra, jestem obsrany, idę dalej. Gadam do siebie w ogóle, ktoś pewnie idzie i jest z Polski, ma pewnie taką pompę. O ja. Teraz jest strasznie. Scary.
Yeah, it's scary to go up.
Sorry?
Scary to go up.
Go down, yeah. <laughs> It's scarier than going up, I would say. Jak się ma lęk wysokości, to nie jest to fajnie. Dobra.
We're all backing up.
Kurde, wszyscy się boją. Nie tylko ja na szczęście. Dobra, jestem tak skupiony, żeby iść w dół, że już mam wszystko w dupie. Idę po prostu w dół. Jak się idzie w dół, to jest o wiele straszniej niż w górę. Naprawdę, nie wiem dlaczego. O, na przykład tego nie liczyłem jako schody, a powinno być tak liczone, bo są takie wyrwy jakby, nie? Ciekawe, co sobie ludzie myślą, jak idzie obok nich jakiś ziomek i se gada do siebie. Nie wiem w zasadzie. Parę schodków i jesteśmy na końcu. Tu jest w zasadzie ostatnie ciekawe miejsce, które chciałem wam pokazać, a w zasadzie to jest to pierwsze miejsce, które powinienem wam pokazać. I to się nazywa Four Guardsmen. I to są jakby takie pierwsze ogromne sekwoje, które widać, jak się wjeżdża do tego lasu. Pójdę jeszcze na szybko na Hospital Rock. To już jest tutaj. Szybko sobie wejdziemy, zobaczymy, może jakiś ładny widoczek będzie. Może spoko, nawet się zatrzymać, czemu nie? Mam jeszcze dużo czasu. O kurde! Są malowidła na tym. To jest prawdziwe? To są prawdziwe malowidła, czy to jest bullshit? Ej, jak to są prawdziwe malowidła indiańskie, to ja jestem pod wrażeniem.
Shit. Wydaje mi się, że to są prawdziwe malowidła. Ponieważ inaczej by tego nie nazywali jakoś specjalnie, tylko po prostu zwykły kamień, nie? Więc musieli jakoś go nazwać, jeżeli to jest coś prawdziwego. Mega fajna miejscowa w zasadzie. Tu jest już parking od razu, nie? To kurde, to jest tak bliziutko, że hit. Dobra, podszedłem właśnie do tej skały bliżej i się okazuje, o dobra, że tutaj jest pod spodem można przejść. <laughs> Chyba spróbuję się wczołgać. Mam białą koszulkę, ale trudno. Mam nadzieję, że nie ma tu żadnego niedźwiedzia, ani żadnego lwa górskiego. Ciasno tu trochę, ale fajnie. Podoba mi się. No, muszę iść na kolanach, niestety. O! Nie jest to zbyt wygodne. Udało się przejść. Cały się ale trudno. Było fajnie. A tu są schodki nawet z drugiej strony, proszę bardzo. Nawet sobie łokieć przeciąłem, ale zobaczcie, jaka fajna skała. Od tej strony to wygląda lepiej. Oni tu przepołowili. Ach, ci Indianie. Powaleni, a tam mamy chyba wodospad jakiś. Tak, o Jezu. A tam siedzą ludzie. Kurde, ja bym tam po prostu się wykąpać. Dobra, jakoś to spróbuję zrobić. Tak jak mówiłem, ja się rzece nie oprę. Idę na dół. Pokażę wam jeszcze jedną miejscówkę. Widzicie tam na górze tą skałę wystającą? Tu? Tutaj jest to Moro Rock, które nagrywałem z niego takie wąskie przejście. No, mega wysoko, nie? Trochę strasznawo. Patrzcie, jakie to jest przejście, tu trzeba zejść i tutaj nad tą lewitującą skałą. A tam już jest woda. Zajebiście. Proszę państwa, znalazłem raj na ziemi, zobaczcie to. Tu jest wodospad, a patrzcie tutaj. Ja pizgam, tu się można wejść na kamień i skakać do wody sobie z niego. I tu jest przejście pod tym kamieniem wielkim. No spójrzcie na to. Jest, jak ja dobrze się zatrzymałem znak Hospital Rock. Patrzcie to przejście. Tu się idzie, idzie, idzie. Mam nadzieję, że mogę tu zejść. Są schody! Ja pierdzielę schody! <laughs> Ja pizgam! Jak tu jest pięknie! Jak tu jest pięknie! Państwa, nie zamulamy, tylko się przebieramy i się kąpiemy, k***a. Ale zajebiste, tak się jaram na tego spota. Sobie nie zdajecie nawet sprawy, jakie to zajebiste. Ale jeszcze woda była ciepła, ale będzie zimno na 100%, ale to nie problem. Ja się będę kąpał w zimnej, zajebiście tu jest. Tak pięknie.
Zajebiście. Ej, muszę w ogóle, musicie ze mną kiedyś przyjechać na taką podróż, bo tak, <laughs> bo po prostu musicie, bo nie wiem, no jest zajebiście po prostu. Siedzisz w takiej rzece, jest kurde, nie wiem, ma 5 stopni może, jest na dworze jest 25, rzeka ma może no 5 stopni, bo jest totalnie z gór płynie, jest mega czysta, zajebiście czysta jest i no jest zimno w niej. Nawet, ale jak teraz tak siedzę i się nie ruszam, to nie jest źle, bo w ogóle tutaj stąd, gdzie pokazuję, płynie wodospad, a w drugą stronę tu jest taki jakby basenik się zrobił i można sobie pływać, nawet można skakać, tylko że z tego kamienia, o tego tu kamienia, można z niego skakać, tylko że jestem tu sam, więc jakby coś się stało, to nie będę ryzykował. Pamiętajcie, bądźcie odpowiedzialni, nawet nieważne jak jest bezpiecznie, trzeba być odpowiedzialnym. Bo tutaj nie wiadomo, czy jest bezpiecznie, bo nie wiadomo, czy się jakieś wiry robią, czy tak dalej. Tam jest mniej więcej 2 metry głębokości, więc jakbym skoczył na bombę, to się nie powinno nic stać. Ale pamiętajcie, przezorny zawsze ubezpieczony. Tak? Tak. Tak, dlatego tak właśnie jest. Więc wychodzę z wody, bo mi się robi zimno i widzimy się na kempingu, jak będę sobie robił kolacyjkę. <laughs> No dobra, nie nagrałem, ale jakby ktoś chciał, tutaj jest ten spocik, proszę bardzo, tak wygląda. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jak wejść na ten spocik, tutaj jak pokazałem na początku, patrzycie na Hospital Rock przy Parku Narodowym Sequoia w Kalifornii. Jest Hospital Rock i wtedy na Hospital Rock patrzycie sobie na prawo. Jest takie małe zejście, takie malutkie szczelinka zejście na dół i schodzicie po prostu na dół i tego już się nie da ominąć. A jakby ktoś tu był, to bym tu nie przychodził raczej, w sensie w nocy bym nie przychodził, bo tutaj właśnie jest gówno niedźwiedzia. Po czym to mogę poznać? Jest ogromne i ma dużo borówek w środku. Czerwonych takich. Więc to na 100% jest gówno niedźwiedzia, więc szybko spindalam do samochodu, jak już się o tym dowiedziałem, no nie? <laughs> Siema! Tu jest to Hospital Rock, przejście dla pieszych, parking i tu trail. I tu jest taka mapa, idziemy w lewo i tam już to dacie radę. Mam moją kolację. Dzisiaj mamy Mexican Style Grilled Chicken Bowl, czyli pachnie totalnie jak burrito z Chipotle, więc jestem mega zadowolony. O, widzicie? Beansy, kukurydza, kurczak, ryż. Myślę, że to będzie banger. Ogólnie mam to już, co spróbowałem. Powiem wam szczerze tak. Fasolka dobra, ryż dobry. Coś jest tutaj takiego lekko kwaśnego, a kurczaczek pychotka. Naładowałem powerbanka na 3 kropki w kiblu. Już mam dwie, bo już naładowałem sobie AirPodsy, naładowałem całą baterię w tej kamerze i naładowałem tą lampkę, bo mi się wyładowała.
I telefon, i no, i obejrzałem w ogóle cały materiał z dzisiaj. Uważam, że to jest banger straszny, w sensie banger, taki banger, że po prostu ja sobie to mogę później obejrzeć i mnie to będzie jarać po prostu, bo dzisiaj to obejrzałem całe, nie? Teraz jak leżałem, 45 minut, zajebiste, mega dobrze mi się oglądało. Świerszcze są na pełnym gazie. Dzisiejszy dzień zajebisty, mega mi się podobał. Te sekwoje mega ładne, bardzo fajne i ogólnie, szczerze, mógłbym tam jeszcze pojechać jutro, ale nie wiem, czy jest sens w ogóle tam jechać jutro, bo już wszystko, co widziałem, to widziałem, nie? Bo jakby te sekwoje, jak już zobaczysz tego Shermana, a zobaczysz tam parę tych dużych, no to jakby już później każda wygląda identycznie, nie? To są drzewa po prostu, są fajne, są mega ładne, naprawdę warto przyjechać na jeden dzień. Na jeden dzień, tak jak ja byłem dzisiaj, 8-10 godzin, pójść sobie na 2-3 szlaki, bo ja byłem na 3 szlakach. To, co ja zrobiłem, uważam, że to jest idealny dzień w Sekwoi. Nie trzeba robić ani więcej, ani nie robić mniej też uważam, bo to Moro Rock jest ważne, Congress Trail naprawdę ładny, polecam zobaczyć, Sherman to oczywiście, no i ten Bear, no to ja bym tam nie musiał jechać. A, i jeszcze byłem na tym Tunnel Log. Uważam, że przereklamowany strasznie, przejechałem se, zobaczyliście to, przygotujcie się na to. W Yosemite i tutaj w Sequoi tym bardziej nie ma, jest zero internetu, zero, nigdzie nie ma internetu. W Sequoi jest tylko w Wuksachi, to jest jedyne miejsce, gdzie jest jakikolwiek internet, gdzie jest Wi-Fi. A tak to nie ma zasięgu przez 100 mil. No dobra, przesadzam, nie? No ale na całej powierzchni parku kompletnie nie ma miejsca z zasięgiem na Sequoi, a w Yosemite też nigdzie nie ma miejsc, nie ma zasięgu, tylko jak wejdziesz, jak zrobisz climb, jakby wejdziesz na jakiś szczyt. Nawet nie mam mapy Google, bo zapomniałem ściągnąć przed Yosemite i później jak jechałem z Yosemite do Sequoi, to nawet nie pomyślałem o tym, żeby ściągnąć mapę Google. Ogólnie, jakbyście nie ściągnęli, to w Yosemite może mieć mały problem, jak chcecie jechać gdzieś dalej oczywiście. No, ale tak jak macie mapę papierową, to sobie dacie radę. Ja sobie dałem radę przynajmniej, więc wy też sobie dacie radę. A w Sequoi jest tylko jedna droga w zasadzie. Znaczy jedna droga, jedna główna droga, która nigdzie nie skręca i tylko są takie zakręty małe na bok na różne po prostu atrakcje. Główne atrakcje, które każdy chce zobaczyć, wszędzie jest znak, że tu skręć, albo tu skręć, albo tu zaparkuj i tak dalej. Więc nie ma się bać, jak ktoś zapomni mapy albo czegoś, to luz. Dobra, bo znowu poradniki będą później, ok? Poradniki zrobię, jak już skończę tą serię, bo to będzie seria 5-odcinkowa, już sobie pomyślałem tak. Może trochę więcej jednak. <laughs> Dobra, od 10 minut gadam i tylko zużywam sobie pamięć na karcie pamięci. Później będę musiał to wycinać i Jezus, ale będę miał problemy z wycinaniem tych 10. Komar. Dobra, dorwałem go. <laughs> Już mi się nudzi. Pozdro 600. Siema na rejonie.